Co, ja się nie będę odzywać, jak ty do mnie wiedźma będziesz mówił. Ogrze ty jeden, ty.
Ja ognie, ty wiedźma.
Tak.
Dobra.
Na zielono cię pomalujemy, Shrekiem zostaniesz.
Nie.
Cześć.
Siema. Nie słuchajcie, ja się jej pytam, czy wszyscy zdrowi, ona mówi, że nie. To.
Gdzie po prostu dzisiaj... Dobrze, wygryzłam tą tutaj Benia.
Tak, proszę bardzo.
Dzisiaj nagrywam sama. Więc tak o, dzisiaj będę testować sama, bez Benia, bo już się nie lubimy. Funke Finale 1. Dobra, chodź tu. Chodź tu, bo mnie ludzie samej nie będą lubić. Proszę bardzo, Funke Finale 1.
No dobra.
Co możesz powiedzieć o tej kostce?
Jest mała. Myślałem, że będzie większa.
Ale ona chyba kiedyś była większa, mi się tak wydaje, wiesz?
Ale... Tak?
Tak mi się wydaje.
20 mm, 36 strzałów,
6.
306 gramaneku. I co? I to jest co, F2? Nie pisz.
Tak, F2, tu piszę.
A, dobra, F2. I słuchajcie, ja widziałem ją na filmiku i to jest Titanium Salut z niemiecką miną. Zobaczymy jak ten. A, drugą.
A może cenę, halo, jeszcze cenę.
A, cena, no dobra.
Każą mi ściągi porobić i się w ogóle ich nie stosuje. Cena 96,80 za taką kosteczkę.
No i widzisz, znasz się już. Proszę bardzo, teraz ty sama.
No. A co ja sama?
Dawaj, jedziesz.
A co ja mam tu ten?
Jedziesz, dawaj.
Ja się nie znam.
Ja ci pokażę. O, jedź. O tak, patrz go.
No dobrze, więc tak o, Goldcracker Palmen.
I tu masz napisane.
Tak o, 400 gram neku, 30 mm, 16 strzałów, 25 sekund.
Kategoria.
F2.
Cena.
Cena? 140,80.
Słuchajcie, a te przekupki będzie słychać na filmie?
Oczywiście, tam z tyłu przekupki, ale to nie przejmujcie się.
Tak, tutaj też byśmy bardzo chcieli przeprosić za pustkę z tyłu, ale niestety zmieniamy aranżację z racji tego, że trochę nowości do nas zajechało.
Tak jest. I co?
Kiedy testujemy?
Zapraszamy na grupę jutro. Ale to nieważne. Zapraszamy na grupę na Facebooku.
Pyro Family.
Tak, wrzucajcie stafy, ładnie wam to idzie. Niektórzy to mają, o matko, panie, kredyt brali.
Dokładnie. Nerki sprzedawali. My nie wiemy, co byście robili, że takie stafy macie, ale pozazdrościć.
Tak jest. A ja wyłączam kamerę i lecimy nagrywać.
Trzymajcie się!
Cześć. Funke Finał 1.
Tak, mina z hukiem.
No, zobaczymy.
No zobaczymy, jestem ciekaw jej naprawdę.
Ktoś biegnie w naszą stronę. Ale mam... O!
Ej, ale fajnie tak mnie zwaliła salwami. Ty, fajniutka.
Ty, nie jest głupia. Dobra, następną, nie ma co iść.
No właśnie, zapomniałem, ty nie.
<laughs>
Fajniutka. To minę miała zarąbistą, to jest coś innego.
Fajna, fajna, fajna.
Inni importerzy powinni wziąć przykład.
Dobra, teraz palmy idą.
Golden Kraken Palmen, coś takiego.
Tak. No zobaczymy, te palmy będą na pewno czyszczące złote. Coś tak czuję. O, też ma minę.
Zmieni.
Wow.
Ale ty!
O kur! Do ziemi to leci!
Ej, do samej ziemi!
O człowieku!
Ej, zobacz, ile te palmy się unoszą!
Ty! Dlaczego tak mało? Ale jak krótko, ale...
Widziałeś, jak do ziemi spadało?
To zajebiście wyglądało, no naprawdę ładne.
Człowieku!
<laughs> Wiecie co, Kacper jakby co, nie siedzi w fajerwerkach, więc możecie jego opinię brać za najbardziej jakby wiarygodną, nie?
Wiarygodną.
Bo on jakby po prostu przyjechał z nami i sobie ogląda i mówi, a to było takie sobie, a widzicie, bym powiedział, że była zajebista.
Ale...
Nie, efekt do samej ziemi.
Mega ładnie to wyglądało.
Odpalcie takich 5 na raz, jak w bajkach.
Jak w bajkach takich ten. No tak jak masz takie chińskie te, są pokazy, nie wiem, jakiś Mulan czy coś było, tak to wyglądało.
No człowieku! Coś pięknego, ale to spadało do ziemi.
Ty, pokaż ją. Bardzo ładna.
Mega fajnie to wyglądało.
No. Coś pięknego.
A właśnie, czekajcie, bo ja muszę tego akurat teraz wyłączyć. O, teraz będę wiele. Dobra.
Powiem wam, mogłabym więcej strzałów mieć, nie?
Mogła, pomyśl, taka 49, 6 strzałów.
Spokojnie. No. Ta też, ta nowość bardzo fajna.
Funke finale tak samo.
Bardzo fajna.
Nie, wiesz co? Ta była bardzo fajna, niespotykana z hukiem, bo miała fajną bardzo minę.
No.
Więc, w sensie...
Ale też strzał ten ogon trochę, nie?
Tak, w sensie są hukowe z miną, ale nie taką, bo tam była taka, wiesz, niebieska. A ludzie lubią niebieskie, więc to jest rzadko spotykany efekt.
No. Dodawane było niebieskie trochę, no.
A ta? No kurde, sami widzieliście, nie wiem jak kamera to objęła. Efekty do samej ziemi troszkę wiało, ale kurde, naprawdę, taka na przykład 49, albo chociaż 25, bo tu mamy 16 strzałów.
Tak.
Finał jak to poleciało, słyszeliście po reakcji Kacpra, tam jest Kacper, jak Mulan, więc super kostki.
Jak w Mulan.
Dokładnie. I wreszcie może ktoś nie będzie mówił, że ja jestem przekupiony w Funkę, nie? Bo w tym momencie to i Marcin będzie przekupiony.
No, nie no, Kacper będzie przekupiony, który wiesz, jest
<laughs> Tak, Kacper będzie przekupiony.
Słuchajcie, odzywajcie się, kto chce, płaćcie, ja wszystko polecę.
nieznany.
<laughs>
Nie, naprawdę bardzo ładne kosteczki, naprawdę.
A w następnym odcinku strzelamy nowy potok i nowy błysk.
Błysk. Zobaczcie, ale to już w następnym odcinku, więc napiszcie, co o nich sądzicie, wpadajcie do Benia, link do niego macie też u mnie podpięty.
Tak jest. Tak jest. Zapraszamy wszystkich i lecim!
Subskrybujcie. I lecimy dalej.